Demeter i Kora. Scenariusz miniatury teatralnej na podstawie mitu Wandy Markowskiej. Osoby: Zeus, Hades, Demeter, Kora, Helios. Scena pierwsza.
Witaj, Zeusie gromowładny, królu bogów. Przychodzę do ciebie na Olimp w ważnej sprawie. Czy raczysz pamiętać o danej mi przed wiekami obietnicy? Przyrzekłeś mi na żonę, młodą i dobrze urodzoną dziewczynę.
Hadesie, mój przyjacielu, ja nigdy nie rzucam słów na wiatr.
Nie mogę już sam wytrzymać w ciemnościach. Mam dosyć nudnego towarzystwa Thanatosa, Cerbera i staruszka Charona. Pragnę pięknej towarzyszki.
Wracaj spokojnie do swego królestwa. Czekaj na mój znak. Już wkrótce pojmiesz za żonę cudną Korę. To córka bogini urodzaju, Demeter.
Dzięki ci, wspaniałomyślny panie.
Scena druga.
Mamusiu, czy mogę pobawić się na kwiecistej łące? Taki piękny dziś dzień. Słońce mocno grzeje i wietrzyk lekko wieje. Jak przyjemnie jest na ziemi.
Idź, moja maleńka, możesz zrywać maki, błękitne dzwonki i jaskry o złotych oczach, potrząsać puszystą kulą muchawca, pleść wieniec z ozdobnych roślin, lecz pamiętaj o strasznej przestrodze.
Jakiej, mamusiu?
Nigdy, pod żadnym pozorem, nie zrywaj białego kwiatu narcyza. To kwiat zdradziecki, poświęcony mrocznym bogom podziemia. Zapamiętaj moje słowa.
Dobrze, mamusiu, do zobaczenia.
Scena trzecia.
Nareszcie się doczekałem. Od dzisiaj będziesz moją żoną. Porywam cię na mój rydwan. Już zawsze będziesz ze mną w mym mrocznym królestwie cieni.
Puść mnie, ratunku, pomocy, mamo!
Scena czwarta.
Koro! Koro! Wracaj, kochana córeczko, gdzie jesteś? Koro! Koro! Co się z tobą stało? Nigdzie jej nie ma. O ja nieszczęśliwa, co ja teraz bez niej pocznę? O ja matka bolesna, me spiekłe od męki wargi wciąż szepczą Koro.
Witaj, Demeter.
Bądź pochwalony, wszechwładny Heliosie, ty widzisz wszystko. Powiedz mi, gdzie przepadła moja córka?
O nieszczęsna bogini! Widziałem wóz i rumaki władcy Tartaru. Słyszałem wołanie Kory o pomoc, ale nic nie mogłem zdziałać. Zeus już dawno przyrzekł ją Hadesowi, a teraz spełniły się wyroki.
Jak Zeus śmiał wyrządzić mi taką krzywdę? O, nie stanie ma stopa więcej w pałacu zdradzieckiego Olimpu.
Co teraz chcesz uczynić, pani?
Rzucę klątwę na ziemię, co pochłonęła me dziecię. Niech nie rodzi więcej plonów, nie złodzi się urodzajem, niech spali ją żar, by stała się bezpłodna i pusta, jak pusta i samotna jestem ja.
Biada ziemi i ludziom, żadne, nawet największe ofiary, nie odmienią klątwy.
Może matka bogów Rea ulituje się nad boleścią swej córki i za jej namową Zeus zmieni swe wyroki.
Scena piąta.
Droga Demeter, matka bogów Rea wstawiła się u mnie za tobą. Serdecznie cię zapraszam w olimpijskie progi. Niechaj nadzieja zakwitnie w twym sercu. Zeus.
Scena szósta.
Pokój niechaj zagości w twym sercu, Demeter. Wyroków moich cofnąć nie mogę, ale postanowiłem rzecz, która stanie ci się pociechą. Córka twa, Kora, będzie odtąd spędzać u swego małżonka Hadesa trzecią część roku jako pani podziemnego królestwa, Persefona. 2/3 roku będziesz ją miała przy sobie.
Dzięki ci, o panie!
Mamusiu, jakże się cieszę, że znów cię widzę. Radujmy się postanowieniami Zeusa.
Jestem taka szczęśliwa, cofam mą klątwę! Niechaj na twoje powitanie co roku będzie wiosna, a późną jesienią, gdy będziesz, córko, odchodzić, ziemia zapłacze deszczem i szarugą wraz ze mną.